Słuchajcie, konfederaci. Mówiliśmy to na live'ach nie jeden raz. Konfederacja jest zlepkiem znów, magiczna trójka trzech frakcji, trzech ugrupowań, które w dodatku nie pałają do siebie zbytnią sympatią i tak naprawdę siebie chyba nawet nie lubią. Więc mamy Mentzenowców, mamy Bosakowców i mamy Braunowców. I o ile do tej pory Konfederacja trzymała dosyć spójną narrację, że wybór z pomiędzy dziewięciu liderów Konfederacji bez żadnych prawyborów zadecydował o poparciu Sławomira Mentzena i on do tej pory był i jeszcze być może przez kilka dni jest jedynym kandydatem Konfederacji, to wczoraj gruchnęła wiadomość o rozłamie w Konfederacji, o wyjściu frakcji pana Grzegorza Brauna. Grzegorz Braun ogłosił, że będzie kandydatem na prezydenta. Będzie konkurował z Sławomirem Mentzenem. Słuchajcie, konfederaci, to oznacza, niezależnie czy lubicie, czy nie lubicie, to oznacza rozłam w Konfederacji, to oznacza, że Sławomir Mentzen będzie miał minus pięć, minus siedem, minus dziewięć, tak jak pan Trzaskowski. Braun będzie miał te pięć, siedem, dziewięć, nie wiem, bo nie chcę wróżyć, jakiś procent pójdzie za Braunem, jakiś procent odejdzie od Sławomira Mentzena. Zobaczymy tak naprawdę, czy jest to duży procent, czy mały procent, ale jest to procent, którego Sławomirowi Mentzenowi ewidentnie zabraknie. Być może jest to pewne ryzyko dla Konfederacji na trzecie miejsce. Znów ta magiczna trójka. W wyścigu o fotel prezydenta wskoczy znów Szymuś Hołownia. Zobaczymy, czy tak będzie. Jest to według mnie bardzo, bardzo prawdopodobne. Jest to rozłam, którego się wszyscy tak naprawdę